Utrzymywałem swoją rodzinę przez 5 lat, nie prosząc o nic w zamian. Jednak gdy straciłem wszystko w pożarze, moja matka zaśmiała się i powiedziała: Mój dom to nie schronisko, będziesz musiał radzić sobie sam. Byłem załamany. Wtedy przestałem im pomagać i zacząłem myśleć o sobie. Miesiąc później dzwonili do mnie w desperacji.
Wiesz, zawsze wierzyłem, że rodzina to synonim schronienia, ochrony, ale myliłem się. Strasznie się myliłem. Nazywam się Krzysztof i dziś opowiem, jak moja własna matka wyśmiała moje nieszczęście i jak ten śmiech całkowicie odmienił bieg mojego życia.
Dorastałem słysząc, że syn powinien czcić swoich rodziców i brałem to sobie głęboko do serca. Od pierwszej pensji, jaką zarobiłem jako mechanik w Krakowie, połowę wypłaty wysłałem bezpośrednio na konto mojej matki, Heleny. Później zacząłem opłacać rachunki: wodę, prąd, czynsz, zakupy. Przez 5 lat utrzymywałem wszystko. I nie, nie robiłem tego dla uznania. Robiłem to z miłości, z lojalności, z przekonania, że tak trzeba. Tego wieczoru wyszedłem wcześniej z warsztatu, jak zawsze. Zapach smaru nadal wsiąkał w moje ubrania, a moje zgrubiałe dłonie niosły historię lat cichej walki. Pamiętam to dokładnie. Była zima, wiatr smagał twarz, a ja marzyłem o tym, by wreszcie podpisać duży kontrakt, który mógłby tchnąć nowe życie w mój biznes.
Ostatni telefon, jaki otrzymałem, zanim wszystko runęło, był od niej. Wszystko w porządku, synku? Zapytała Helena. Tak, mamo, zmęczony, ale daję radę. Wciąż bardziej martwiłem się o nią niż o siebie.
Niecałą godzinę później zadzwonił telefon, który wywrócił mój świat do góry nogami. Warsztat, moje źródło utrzymania, moja duma, moje życie, płonął. Biegłem ulicami jak szalony, dopóki tam nie dotarłem. Strażacy próbowali opanować ogień, ale to było bez sensu. Mogłem tylko patrzeć bezsilnie, jak płomienie pożerają lata poświęceń. Nie płakałem. Stałem bez ruchu, z pustką w sercu, czując ciepło czegoś, co już nigdy nie wróci.
Kiedy ogień zgasł, zapadła cisza. Sąsiad zaproponował mi nocleg. Przyjaciel nalegał, żebym został u niego. Ale ja chciałem tylko jednego. Pocieszenia ze strony rodziny. Wsiadłem do samochodu i pojechałem do domu mojej matki w Nowej Hucie. Zapukałem. Zrozpaczony.
Otworzyła. Jej wzrok przesunął się po moim brudnym, zmęczonym ciele. Co się stało, Krzysztof? Zapytała zniecierpliwiona.
Przełknąłem ślinę. Mamo, warsztat się spalił. Straciłem wszystko. Czekałem na uścisk, na prosty gest, na słowa wejdź, synu. Ale nic z tego nie przyszło.
Zaśmiała się krótko, gorzko. Mój dom to nie schronisko, Krzysztof. Musisz sobie poradzić sam. I zamknęła drzwi.
Świat zamknął się razem z nimi. Stałem, patrząc na te drzwi, jakby były przepaścią. Tej nocy spałem w samochodzie. Zimno przenikało kości, żołądek burczał, a wewnątrz mnie coś pękło. Kiedy wzeszło słońce, spojrzałem w lusterko wsteczne.
Mężczyzna, który patrzył na mnie z powrotem, nie był już mną. Wtedy zrozumiałem, nikt mnie nie uratuje. Jeśli chciałem się podnieść, musiałem zrobić to sam. I tylko sam. Następnego dnia poszedłem do banku. Anulowałem wszystkie stałe przelewy, zablokowałem dodatkową kartę mojego brata, Marka, odłączyłem internet w domu matki, zawiesiłem kartę zakupową, zakończyłem każdą płatność, jedna po drugiej.
Przez pierwsze dni cisza. 10. dnia wiadomości. 20. telefony. A po miesiącu zaczęło się piekło. 2 miesiące po pożarze zadzwoniła moja siostra, Ania, zapłakana. Krzysztof, odcięli prąd, gaz, wodę. Co się dzieje? Na Boga, pomóż nam! Wziąłem głęboki oddech. Poradziłem sobie, odpowiedziałem i rozłączyłem się. Wkrótce mój telefon eksplodował od połączeń. Matka, rodzeństwo, wujkowie, wszyscy z tym samym celem. Moimi pieniędzmi. Ale tamten hojny Krzysztof zginął w ogniu wraz z warsztatem. Miałem dość ratowania ludzi, którzy nigdy nie interesowali się tym, czy sam tonę. Miesiąc później zdecydowałem się wrócić do domu matki. Nie dla nich. Dla siebie. Chciałem spojrzeć jej w oczy. Chciałem zobaczyć ją w tym samym mroku, w jakim mnie zostawiła.
Kiedy wszedłem, siedziała na podłodze, z bladą twarzą oświetloną jedynie przez świecę. Synu, pomóż mi, proszę, wyszeptała. Uklęknąłem przed nią. Gdzie była ta troska, gdy pukałem do drzwi, a ty śmiałaś się z mojego nieszczęścia? Próbowała coś powiedzieć, ale kontynuowałem. Nie przyszedłem cię ratować, mamo. Chciałem tylko zobaczyć z bliska rezultat twoich wyborów. Łzy spływały po jej twarzy, ale żadne przeprosiny nie naprawią tego, co zostało złamane. Wstałem. Rozejrzałem się. To, co kiedyś było moim schronieniem, teraz było tylko pustym domem.
Zanim wyszedłem, zostawiłem jej ostatnie słowa. Poradziłem sobie, mamo. Teraz twoja kolej.
Dziś odbudowuję mój warsztat. Nie jest duży ani nowoczesny, ale jest mój. Z każdym uderzeniem młotka, z każdym dokręconym śrubokrętem nie wznoszę tylko ścian. Odbudowuję siebie.
Mówię niewielu, ponieważ kiedy przestajesz dawać, większość znika. Ci nieliczni, którzy zostali przy mnie, nie są tu z powodu interesu. Widzą mnie takim, jakim naprawdę jestem, Krzysztofem. Nie żywicielem, nie zbawcą, po prostu mną. To oni pomogli mi uprzątnąć gruz, zarówno warsztatu, jak i duszy. Wśród nich był Andrzej, przyjaciel, którego ogień nie zdołał wypalić z mojego życia.
To on powiedział słowa, które na zawsze utkwiły mi w pamięci. Bracie, ten, kto kocha cię tylko wtedy, gdy masz coś do zaoferowania, nigdy cię naprawdę nie kochał. Tego dnia zrozumiałem. Musiałem wszystko stracić, by zobaczyć to, co przez cały czas miałem przed oczami. A to, co bolało najbardziej, to nie widok mojego warsztatu zamienionego w popiół, ani noce spędzone w samochodzie na zimnych ulicach Krakowa. Najbardziej bolało uświadomienie sobie, że moja własna matka, Helena, widziała we mnie wartość tylko wtedy, gdy stawiałem jedzenie na jej stole.
Ta rana wciąż piecze. Ale dziś nauczyłem się zamieniać ból w siłę. Każdy klient, który wchodzi do nowego warsztatu, każdy silnik, który znów zaczyna mruczeć, każdy cichy wieczór to osobiste zwycięstwo.
Czasami zastanawiam się, czy moja matka myśli teraz o mnie. Może. Czy moi bracia, Marek i Ania, pamiętają, kto przez 5 długich lat płacił ich rachunki? Może. Ale prawda jest taka, że to już nie ma znaczenia.
Nie żyję po to, by mnie wspominano. Żyję dla siebie. I po raz pierwszy w życiu jestem w spokoju. Bo najgorsze więzienie nie jest z żelaza. To więzienie życia dla innych, błagania o akceptację, podtrzymywania świata, gdy twój własny się wali. Zerwałem te łańcuchy. Dziś jestem wolny.
I najbardziej ironiczne w tym wszystkim jest to, że im dalej od nich jestem, tym silniejszy się staję. Odkryłem, że prawdziwa wolność nie polega na porzuceniu innych, lecz na zaprzestaniu porzucania samego siebie. I złożyłem sobie obietnicę: nigdy więcej się nie opuszczę. Jeśli dotarłeś aż tutaj, dobrze posłuchaj tego, co ci powiem. Nie ma znaczenia, kim są, matką, ojcem, rodzeństwem, przyjaciółmi, jeśli wyciągają rękę tylko po to, by brać, a nigdy by cię podnieść, odetnij.
Najgorsza zdrada w życiu nigdy nie pochodzi od wrogów. Pochodzi od tych, których kiedyś nazwałeś rodziną. A kiedy ten dzień nadejdzie, a nadejdzie, zrób to, co ja. Wstań, odbuduj się, odejdź.
Bo czasami największą zemstą jest cisza, a najpotężniejszą odpowiedzią twoja nieobecność.
I zapamiętaj to dobrze. Ten, kto szuka cię tylko wtedy, gdy czegoś potrzebuje, nie zasługuje, by cię znaleźć, gdy zwyciężasz.